Jesteśmy na targu w miejscowości Finika, czyli 4 km od naszego hotelu. Miejscowość Finike. Tak to wygląda. Lokalny targ. Jak widać, oryginal Turkish podrób można kupić spokojnie. Jest Versace, jest Paris. Zaraz zobaczymy jakieś ceny. Za podróbkę Lacoste koszulki 120 lira. 120 lira była za podróbkę Lacoste. Oczywiście my tylko mówię informacyjnie. Mamy tutaj o kalafior 5 lira, papryka 4 lira, pomidor 3 liry, pietruszka, czosnek, pomidor, ogórek 4 lira, fasolka 10 lira. O, wiśnie, tak? Wiśnie tureckie 10 lira. Armut, czyli to będzie gruszka, 10 lir. Także targ Finika, targ Finika. Cebula 1 lir, tak? Cebula 1 lir. Tu cebula 2,5 lira. Miody, orzechy. Migdały, pistacje. Banany, arbuzy. Karpuz, fajnie, karpuz, czyli arbuz, karpuz 1,5 lira, tak? 1,5 lira. Kukurydza.